Cześć, witajcie, witam was w kolejnej wideo recenzji. Dzisiaj recenzuję Transformers Kre-o Dinobot Charge. Jest to jeden z kilku zestawów z serii Transformers Kre-o, które posiadam i kolejny, którego wam pokazuję. Jak widzicie, zestaw składa się z trzech figurek, dwóch kreonków, Drifta i Vehicona i jednej większej figurki Sluga. Najpierw przyjrzyjmy się kreonkom. Zacznijmy od Drifta. Tak wygląda Drift. Kreonki w tym zestawie w odróżnieniu do zestawu Dragon Assault się nie transformują. Przyjrzyjmy się figurce z bliska. Tak wygląda głowa. Tak wygląda tors. Tak wyglądają ręce. Tak prezentują się nogi. Tak wygląda figurka z boku. Tak z tyłu. Jeśli chodzi o pozowalność, to głowa robi pełne trzysta sześćdziesiąt stopni z hełmem albo bez. Ręce są na stawach kulkowych, robią pełen obrót trzysta sześćdziesiąt stopni, mogą się odchylać maksymalnie tyle na bok. Mogą iść tyle do środka, tyle na zewnątrz. Dłonie mogą robić pełen obrót trzysta sześćdziesiąt stopni. Jest obrót w pasie trzysta sześćdziesiąt stopni. Nogi są na stawach kulkowych, mogą iść tyle do przodu, tyle do tyłu. Mogą zrobić maksymalnie taki rozkrok, więc szpagaciku ta figurka nie zrobi. I jeśli chodzi o jego pozowalność, to byłoby na tyle. Niestety na moim egzemplarzu nogi są bardzo, bardzo, bardzo luźne. I przez to figurka niejednokrotnie na moim egzemplarzu ma problem ze staniem. Widzicie? Dodatkowo wspomnę jeszcze, że ten tutaj element jest ruchomy i można go odginać maksymalnie tyle do tyłu. Bądź też można go, ten element ustawić tak. Jeśli chodzi o akcesoria tej figurki, to w zestawie z tą figurką mamy takie dwa oto miecze. Są one dokładnie takie same, niczym się nie różnią. Są też bardzo podobne do tych, które ma inna figurka z serii Kre-o, Bludgeon. Z tym, że Bludgeon posiada tylko jeden miecz.
I jedynym różnicą jest kolor, gdyż miecz Bludgeona jest szary, a miecz Drifta jest srebrny. Miecze te można podłączyć między innymi tutaj z boku nóg, z boku hełmu. Można je też dać figurce do dłoni i trzyma je bardzo dobrze. I w odróżnieniu do innych kreonków można też przechowywać obie, oba akcesoria z tyłu. O, właśnie tak. To jest ciekawe i nie jest zbytnio spotykane w figurkach z Kre-o. Przejdźmy teraz do drugiego kreonka, Vehicona. Tak wygląda Vehicon. Ten konkretny Vehicon był jeszcze dostępny w innych zestawach Kre-o wydawanych w ramach filmu Transformers Wiek Zagłady. Przyjrzymy się figurce z bliska. Tak wygląda głowa. Tak wygląda tors. Tak prezentują się ręce, a tak nogi. Tak wygląda figurka z boku, a tak z tyłu. Jeśli chodzi o pozowalność, jest ona podobna do, do pozowalności Drifta. Głowa wciąż robi trzysta sześćdziesiąt stopni z hełmem albo bez. Ręce robią trzysta sześćdziesiąt stopni, mogą iść tyle na bok, tyle do środka, tyle na zewnątrz. Są obracane nadgarstki. Jednakże w odróżnieniu od Drifta nie ma obrotów w pasie i nogi mogą iść tyle do przodu, tyle do tyłu. I mogę zrobić taki rozkrok. Jeśli chodzi o akcesoria tej figurki, no to z tą figurką mamy takie oto działko. Z większością innych Vehiconów z wieku zestawów Kre-o w ramach filmu Wiek Zagłady, te działka były praktycznie takie same. Były, jeśli nie mylę, tylko dwa wyjątki, a konkretnie dwa kreony takie z zestawu Grimlock Street Attack, gdzie jeden miał małe czarne działko, a drugi miał wyrzutnie rakiet. Działko to możemy dać figurce do dłoni, trzyma je bardzo dobrze, bądź też możemy podłączyć z boku nóg, gdzie też siedzi bardzo dobrze. Jednakże ja preferuję trzymać broń w dłoni figurki.
Jeśli natomiast chodzi o wielkość tych figurek, no to Drift do czubka głowy, jeśli ta część jest ustawiona w taki sposób, to figurka ma jakieś cztery centymetry i sześć milimetrów wysokości, a jak odegniemy ten element tak, no to ma cztery i pół centymetrów wysokości. Jeśli natomiast chodzi o Vehicona, no to figurka ma jakieś cztery centymetry wysokości. Przejdźmy teraz do Sluga, który jest większą figurką zestawu i podobnie jak Cranky nie transformuje się. Przyjrzymy się figurce z bliska. Tak wygląda głowa. Tak prezentuje się figurka z boku. Tak z góry, tak z dołu. Tak wygląda od tyłu. Jeśli chodzi o pozowalność tej figurki, to głowa jest na stawie kulkowym, może spoglądać tyle w górę, tyle w dół. Może robić pełen obrót. Może patrzeć tyle na boki. Jeśli chodzi o przednie nogi, no to są one na stawach skokowych. Mogą iść tyle do tyłu, tyle do przodu. Zgięcie w przednim kolanie do przodu poniżej dziewięćdziesięciu stopni, do tyłu powyżej dziewięćdziesięciu stopni. Niestety, jak widzicie, tutaj brakuje mi jednego szpona i ta część tutaj jest nadłamana. Jeśli chodzi o tylne nogi, no to na stawie skokowym mogą one iść tyle do przodu, tyle do tyłu. Zgięcie w kolanie do tylnym kolanie do tyłu poniżej dziewięćdziesięciu stopni i zgięcie do przodu dziewięćdziesiąt stopni. A jeśli chodzi o tylne stopy, no to mogą one iść tyle do tyłu, tyle do przodu, a pazurki tutaj mogą się nieco obracać. Niestety na moim egzemplarzu brakuje mi tu dwóch. Jeśli natomiast chodzi o ogon, no to może on robić pełne trzysta sześćdziesiąt stopni. Ta część może się zginać do dołu i do góry i może robić pełen, obrót pełny trzysta sześćdziesiąt stopni.
Więc jeśli chodzi o jego pozowalność, to byłoby na tyle. Z tą figurką są powiązane są dwie właściwości. Pierwszą jest to, że na tej figurce może jeździć Drift. Siedzi tutaj dosyć dobrze i może jeździć sobie na slugu. Inną właściwością, która nazywa się Dino Force, jest to, że z tyłu co najmniej jednej figurki zestawu jest taki oto magnes, w tym przypadku z Vehikonem. I jeśli na przykład w takim ustawieniu sluga zbliżymy do Vehikona, on się przyczepi tutaj. To jest ciekawe i występuje też w większości innych zestawów z Kre-o wydawanych w ramach filmu Wiek Zagłady. Jeśli natomiast chodzi o wysokość sluga w tym trybie, no to ma on jakieś pięć centymetrów wysokości do czubka tych rogów. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten zestaw, więc możemy sobie teraz przejść do podsumowania. Podsumowując zestaw Decepticon Ambush, w mojej opinii jest to naprawdę fajny zestaw jak na swój rozmiar i polecam go każdemu fanu Transformersów i klocków. I to ode mnie na tyle, trzymajcie się i cześć!